Dzień dobry, Marcin Podskarbi z Totu Legal ponownie na Was, tym razem z domowego biura. Chciałbym pokazać przedsiębiorcom, gdzie możecie szukać wsparcia z tarczy antykryzysowej. Zapraszam na filmik. Dzisiaj pokażę Wam, jak wnioskować o kolejną formę z tarczy antykryzysowej. Wchodzimy na praca.gov.pl. Zostawię Wam linka na dole na wszelki wypadek. Praca.gov.pl. Tarcza antykryzysowa. Dzisiaj omówimy niebieskie kółeczko, czyli wniosek o dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorcy niezatrudniającego pracowników. Dobra. I lecimy. Wraz z wnioskiem przekaż umowę wypłaty. Dobra. Wybieramy adresata wniosku. Ja jestem z Warszawy, jeszcze raz Urząd Pracy Miasta Stołecznego Warszawy. Przejdź do edycji wniosku. No i rozpoczynamy. Warszawa, nazwa firmy, NIP, kod pocztowy. Tutaj się samo uzupełni, jak tylko wpiszecie kod pocztowy. No ale trzeba uzupełnić te dane, wiadomo. Podstawowe dane. Uzupełniamy. Adres, e-mail i lecimy dalej. Adres taki jak z siedziby, tak jest. Imię przedsiębiorcy, dokument tożsamości, dowód osobisty. Tutaj podam jakiś inny, żeby nie było. PESEL podajecie swój. Kiedy została rozpoczęta działalność moja? 2015, to musicie sobie sprawdzić, wiadomo. U mnie był styczeń 10 2015. Dobra, 30 lat i więcej. Wyższe. Czyli tutaj przedział wiekowy przedsiębiorcy, tutaj poziom wykształcenia. Dobra, i teraz okres 2 miesięcy, w którym wystąpił spadek obrotowych. No to marzec i kwiecień wystąpił. Także marzec i kwiecień, liczony od marzec 12, dzisiaj jest marzec 12, więc możemy go policzyć od marca 12, czyli obroty łączne marzec i kwiecień. No, zakładamy taki numer i teraz to samo w poprzednim miesiącu. Oni tutaj już wyliczają 60,5%. No i teraz, jeżeli to jest 60%, no to spadek obrotów co najmniej 50%. Przysługujący za okres maksymalnie jest 3 miesiące, więc wpisujemy 3 miesiące. Teraz liczymy 3 razy 1820 Razy 3 to jest 5460 i tutaj wpisujemy. Rachunek bankowy. No i rachunek bankowy podajemy. Tak się składa, że ja znam swój na pamięć. Jakbyście swojego nie znali, zawsze możecie wpisać mój. I teraz tak, oświadczenie, załączniki. Załącznik numer 1, załącznik numer 2. Tutaj są automatycznie dodawane, więc nie musimy nic dodawać. Ten COVID-19 jest zintegrowany z tym wnioskiem, który będzie na dole, a załącznik numer 2 automatycznie będzie dodany dalej, więc nic nie musicie dodawać. I tutaj mamy tego właśnie COVID-19. Wpisujemy działalność prawnicza. Jaką działalność macie, taką wpisujecie oczywiście. Mikroprzedsiębiorstwa i wypisujemy tutaj, czy podmiot spełnia kryteria kwalifikujące go do objęcia postępowaniem upadłościowym, czyli nie. To znaczy, czy postępowanie upadłościowe już zostało rozpoczęte przeciwko Wam. Teraz, czy ma udzieloną pomoc, inną pomoc publiczną? Nie. I to jest ciekawy tutaj fakt, że na przykład pomoc z ZUS-u albo odroczenie składek to nie łączą się z tym wnioskiem. Także możecie śmiało pisać nie. Podpisujemy wniosek i lecimy dalej. No i tak jak tutaj mówiłem, ten automatycznie załącznik 1 jest. Dodatkowy załącznik, jakbyśmy chcieli, to jest na przykład pełnomocnictwa. Jeżeli ktoś by za kogoś, za jakąś firmę wypełniał ten wniosek, no to tutaj musi dodać pełnomocnictwa. Jeżeli nie, no to to już jest wszystko ok. No i dalej. Dobra, wpisujemy REGON. Jedna czwórka za dużo. Albo mam już konto, albo zakładam już konto, tak? Czyli zakładam konto, no to musicie napisać PESEL, jakiś tam nick sobie wybrać, login, e-mail. A ja akurat już mam, więc wtedy tylko wpisuję swój numer PESEL i oni mnie tutaj już wyszukują od razu automatycznie. I teraz podpisuję wniosek profilem zaufanym. Przekierowuję mnie do banku. Jak tutaj możecie aktualizację zrobić w banku, albo już macie swój profil. W tym momencie Wyskakuje takie okienko. Jeszcze raz podpisujemy profilem zaufanym. Potwierdź. Znowu nas przekierowuje do banku. I jak tutaj już wpiszecie kod aktywacyjny, to już wniosek będzie wysłany. No mam nadzieję, że Wam to się wszystko uda. Jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, dzwońcie, poniedziałek do piątku pracujemy 9:17 albo piszcie pod spodem. Do zobaczenia.